Przybywamy z planety, wprost odległej galaktyki, czyli z gwiazd matematyki. Mieszka u nas zbiór kwadratów oraz podzbiór tęgich walców. Mamy innych też mieszkańców. Stożki, romby i trójkąty, cyfry, liczby, prostokąty, koła, sześciany, kwadraty. Planeta zróżniczkuje, przecałkuje, pierwiastkuje. Planeta zróżniczkuje, przecałkuje, pierwiastkuje. My kosmici Pi i Sigma, dwa planetyczne znaki, zbiór przyjaciół z jednej paki.
Uwaga, Sigma, uwaga, pi. Twardo śpią. <laughs> Działanie tortu nadal trwa. To dobrze. Zgodnie z rozkazem Matplanety macie dośnić do końca swój sen o planecie Duet, na której używa się systemu dwójkowego.
Kto jest najsłodszy?
Jego wysokość król miętowy groszek.
Kto jest najbardziej kulisty?
Jego wysokość król miętowy groszek.
Kto jest najbardziej zielony?
Jego wysokość król miętowy groszek. Och, czy to się nigdy nie skończy? Czy już zawsze będziemy musieli co dzień chwalić tego uzurpatora?
Dziadku Kaktusie, może Pi i Sigma dotrą do komnaty króla i uwolnią naszą nieszczęśliwą planetę od najeźdźców.
W nich cała nadzieja. Są przybyszami z matplanety, więc muszą być biegli w matematyce. A klucz do każdej komnaty to zagadka matematyczna.
Och, żeby im się tylko udało!
Żeby się udało.
Tu poczekajmy na nich.
Zobaczymy,
jakie wieści przyniosą z pałacu.
Zerom wstęp wzbroniony! Do pałacu żadnego zera nie wpuszczamy!
A jednak Pi tam wszedł, chociaż jest tylko zerem. Ci przybysze z matplanety są bardzo dzielni.
Ciekawe, dziadku Kaktusie, w której komnacie Może być Pi
pałacu są teraz? i Sigma.
A może u panny Koniczynki?
Koniczynki? A może u pani Dyni?
A może u pani Dyni?
A może są w komnacie u Zielonego Groszka?
Kluczem do następnej komnaty jest liczba 4. Musicie ją zapisać właśnie w systemie dwójkowym.
W systemie dwójkowym do zapisu liczb używa się tylko dwóch cyfr. Zera i jedynki. Liczba 4 składa się z jednej czwórki, zera dwójek i zera jedności.
A więc w systemie dwójkowym liczbę 4 zapiszemy jako jedynkę i dwa zera.
Zaraz ją zapiszemy, biorąc się za ręce. Przecież ty jesteś na planecie Duet jedynką, ponieważ masz jedną wspólną cechę z królem miętowym groszkiem, bo jesteś zielony.
Tak. A ty jesteś zero, bo nie masz żadnej wspólnej cechy z królem. Nie jesteś ani zielony, ani słodki, ani kulisty.
No i bardzo dobrze, to się świetnie składa. Więc zapisujmy tę czwórkę. <clears throat> Daj rękę.
Ale niestety, Pi, ty jesteś tylko jednym zerem, a nam potrzebne są dwa. Skąd wziąć drugie zero? O, może pan Zielony Groszek? A, pan Zielony Groszek ma dwie jedynki.
Ojej, jesteśmy w okropnych tarapatach, a z nami cała planeta Duet.
Musimy chyba poprosić o pomoc Matplanetę.
No przecież właśnie po to, żeby się dostać na statek, skąd jedynie możemy prosić Mat Planety o pomoc, musimy przejść przez komnatę króla miętowego groszka.
To rzeczywiście istne błędne koło. No to kto nam pomoże?
Chyba ja będę mógł wam pomóc.
Tak?
Pan? Panie Groszku?
W jaki sposób?
Jak wiecie, jestem bywalcem.
O, to.
Zwiedzałem kiedyś pewną planetę, gdzie spotkałem elektroniczną ośmiornicę.
Och, ja również miałem do czynienia z ośmiornicą. <laughs> Pamiętasz, Sigmo? Dotknęła mnie i później występowałem w trzech postaciach.
To nigdy tego nie zapomnę, ale nie przeszkadzaj.
Tak. A czy pana ośmiornica elektroniczna, panie Groszku, również potrafiła powielać?
I co?
No właśnie. Podarowała mi na pamiątkę powielacz w rozpylaczu.
To?
Jest to wyciąg z substancji powielającej. Kiedy jest mi bardzo ciężko i samotnie, powielam się do kilku postaci i gramy sobie w kometkę albo w brydża. Niestety, działanie tego preparatu nie trwa długo. I te powielone postacie zbyt szybko znikają.
Ależ czy pan chciałby nam podarować coś tak cennego?
Właśnie, bo los mojej ukochanej planety Duet jest w waszych rękach.
Och, bardzo dziękujemy, panie Zielony Groszku. No, z takim preparatem możemy zapisać każdą liczbę w systemie dwójkowym, bo po prostu powielimy albo mnie jako jedynkę, albo ciebie jako zero, tyle razy, ile to będzie potrzebne.
Oczywiście.
Żeby wam tylko do końca wystarczyło.
Niestety, zbyt często go używałem, więc zostało już niewiele.
No, to powielaj mnie, Sigmo, prędko. Bardzo to lubię.
O, znakomicie! No, to teraz prędko musimy się wziąć za ręce, żeby napisać liczbę 4.
No co jest? Czemu się nic nie dzieje?
Ten klucz nie pasuje do tych drzwi.
No, oczywiście, stanęliśmy w złej kolejności.
A, no jasne, ale ja stoję dobrze. Będzie teraz działać?
Oczywiście, teraz jest dobrze.
Ach, w takim razie do widzenia, panie Zielony Groszku.
Do
Powodzenia!
Do widzenia!
Uważajcie na siebie. Teraz już spotkacie tylko słodycze. Słodkie do obrzydliwości i wstrętne.
Do widzenia.
Ach, co to za cudaki? Kim jesteście? Czego tu szukacie?
No.
Szczęścia i wolności.
A, co to takiego? My, mieszkańcy tej planety, cenimy nade wszystko słodycz, kulistość i zieleń, bo to są cechy naszego ukochanego władcy.
No.
Uzurpatora.
Cicho, Pi. Odrobinka dyplomacji nie zawadzi na dworze.
Ja jestem damą dworu, bo jestem taka słodka.
Nie, do obrzydliwości.
Pi, cicho. A my jesteśmy przybyszami z Matplanety.
O, naprawdę? Nigdy nie słyszałam o Matplanecie.
Nie szkodzi. Potrzebujemy klucza do następnej komnaty.
Niestety, kluczem jest rozwiązanie zagadki matematycznej. A ja nie jestem biegła w tej dziedzinie. Jestem na to zbyt słodka.
Ależ jaka to zagadka?
O, strasznie trudna. Najtęższe umysły wśród słodyczy już nad nią pracowały.
No dobrze.
Bez rezultatu.
Ale jaka to zagadka?
Trzeba dodać do numeru mojej komnaty jedynkę.
Och, i to ma być
I zapisać to wszystko w systemie dwójkowym.
Och, jakie te słodycze są tępe.
Cicho, Pi, i dziękujemy pięknie pani damo dworu. To nam zupełnie wystarczy.
Naprawdę? Znacie rozwiązanie tej trudnej zagadki?
Oczywiście.
4 plus 1 to 5.
Właśnie.
Jest pan bardzo mądry. Nigdy nie spotkałam kogoś tak mądrego. A może pan wie także, co to jest system dwójkowy?
Jak to pani nie zna systemu dwójkowego? Przecież to jest system obowiązujący na tej planecie.
Naprawdę? Pierwszy raz o tym słyszę.
Do zapisu w systemie dwójkowym używa się tylko dwóch cyfr.
Zera
Zera i jedynki. O, na przykład liczbę 4 w systemie dwójkowym zapisujemy jako jedną jedynkę i dwa zera. O proszę.
O.
Pani na przykład jest czwórką.
Naprawdę?
Naprawdę. A klucz do następnej komnaty to 4 plus 1, czyli 5. A liczba 5 w systemie dwójkowym składa się z jednej czwórki, zera dwójek i jednej jedności. A więc zapisujemy ją jako 1, 0, 1.
O, to tym razem potrzebujemy dwóch jedynek i tylko jednego zera.
Tak, brakuje nam jednej jedynki.
No to będziesz musiał mnie powielić. Pi. A czy to, Pi, bardzo nieprzyjemne?
Ależ skąd? Wręcz przeciwnie, Sigmo, nie bój się.
No to mnie powielaj. O, rzeczywiście jest nas dwóch.
No, pewnie.
To nie takie straszne.
Widzisz, to teraz musimy utworzyć klucz.
A tak. Bierzemy się za ręce.
Jak ci się podobała pani Czekoladka, czyli dama dworu?
Rzeczywiście miałeś rację. Strasznie tępa.
A wiesz, ja miałem przez chwilę ochotę ją zjeść.
Co ty mówisz, Pi? To obrzydliwe.
O, popatrz, znowu coś do jedzenia. Lody pistacjowe.
Cicho, Pi.
Dzień dobry panu.
Witajcie w komnacie pierwszego ministra. Bo ja jestem ministrem jego królewskiej mości. Pełnię w pałacu nader ważną funkcję.
Naprawdę? A co pan robi takiego ważnego?
Jestem słodki. I jestem zielony.
To rzeczywiście bardzo ważne zajęcie.
Ale pyszny. A może rzeczywiście jest pyszny? Warto by spróbować.
I uspokój się. Skoro piastuje pan tak ważne i poważne stanowisko, to zapewne wręczono panu klucz do następnej komnaty.
Oczywiście. To znaczy, nie mam go akurat przy sobie, bo zgubiłem. Ale znam rozwiązanie zagadki.
O, czy mógłby pan...
Tylko chwilowo zapomniałem.
To nic nie szkodzi, to my sami znajdziemy ten klucz. Proszę nam tylko podać zagadkę.
Proszę bardzo. Trzeba do numeru poprzedniej komnaty dodać 2, a wynik zapisać w systemie dwójkowym. Bardzo, bardzo skomplikowane.
Rzeczywiście okropnie tępe te słodycze nadają się tylko do zjedzenia.
Pi, mamy już klucz do następnej komnaty. 4 plus 2 to jest 6. Liczba 6 składa się z jednej czwórki, jednej dwójki i zera jedności.
W systemie dwójkowym zapisuje się ją jako 1, 1, 0.
O właśnie, a więc potrzebne nam są dwie jedynki i jedno zero.
No tak, i znowu ciebie musimy powielić, Sigmo.
No, trudno, Pi. To do dzieła.
Co pan ma na myśli?
Ach, to za trudne dla pana. Tworzymy klucz.
Powielaj mnie prędko. <laughs> Jestem.
<laughs> Udało się znowu.
Znakomicie. Teraz prędko bierzemy się za ręce. Dalej jedźcie Znowu się udało.
Jak śmiecie zakłócać mi spokój? Mnie, szambelanowi jego królewskiej wysokości.
Głupi cukierek myśli, że się go przestraszę.
A więc pan jest szambelanem.
Piastuję to najwyższe w pałacu stanowisko, bo jestem słodki i kulisty.
O, właśnie, rzeczywiście, wśród słodyczy i zajmuje pan najwyższe stanowisko. Oczywiście po królu.
Cieszę się, że pan to docenia.
No.
A kim wy jesteście?
Tego bym nawet nie skosztował. Wygląda okropnie nieapetycznie.
Cicho. My jesteśmy przybyszami z Matplanety i musimy się prędko dostać do króla.
Och, to zupełnie niemożliwe! Klucz do komnaty króla to rozwiązanie nader trudnej zagadki matematycznej.
A jaka to zagadka?
To najgłębsza pałacowa tajemnica.
Ale skoro ta zagadka jest taka trudna, to przecież i tak jej nie rozwiążemy.
No właśnie, a skoro nie rozwiążemy, to może nam pan powiedzieć, żebyśmy tylko wiedzieli, jak trudna jest ta zagadka.
To wprawdzie tajemnica, ale i tak nie zgadniecie.
No.
Trzeba zapisać liczbę 7 w systemie dwójkowym.
7. Dwójkowym?
Jestem przekonany, że tak jak ja sam nie wiecie nawet, co to jest system dwójkowy.
Co? Ja nie wiem, co to jest system.
7.
Ja mogę ci wytłumaczyć nawet trójkowy, czwórkowy, piątkowy.
Pi, uspokój się. Teraz musimy prędko dostać się do króla.
Ach, tak, tak, masz rację. Nie mogę doczekać się tej chwili.
Klucz. Prędko klucz. Liczba 7 składa się z jednej czwórki, jednej dwójki i jednej jedności.
Tak? Tak. Tak. Tak.
A więc w systemie dwójkowym zapisujemy ją jako 1, 1, 1.
No i znowu, Sigmo, ciebie muszę powielić.
No, bo prędko musi mnie być trzech.
Uwaga. Jest, jest!
<laughs> No, jest drugi. No, tylko nie drugi.
Uwaga, jeszcze raz.
Jeszcze jeden, no. No.
Co jest? Jeszcze raz.
No. O. Mocniej!
Zaraz, co? Zabrakło preparatu, Sigmo, co my teraz zrobimy?
Ojejku.
Och.
Może bo potrząśnij. Rzeczywiście. Potrząśnij.
Tak, spróbuję.
No.
Uwaga.
Jestem.
Ale mały!
No co się śmiejecie? Ja też jestem jedynką.
No to teraz szybko twórzcie klucz.
No, dobrze. No, prędko, daj rękę, a ty się odsuń. A, jeszcze ja! Ja! Pi, pospiesz się, bo brama się zamknie.
Witajcie, mili goście z mat planety.
Cóż to takie śmieszne?
Lizaki doniosły mi bitą śmietaną, że przybywacie, aby mi złożyć <laughs> hołd.
Coś podobnego.
Pewnie chcecie, abym objął rządy również na matplanecie.
Słyszałeś, Sigmo? Zielony groszek królem na matplanecie.
Panie Zielony Groszku.
A pewnie wam się bardzo spodobały porządki, jakie zaprowadziłem na planecie Duet.
Tak, owszem.
To samo mogę zrobić z mat planetą.
Och, ty przesłodzony do obrzydliwości samozwańczy królu!
Uspokój się, Pi. Trzeba mu najpierw spokojnie wytłumaczyć, że jego porządki nikomu nie odpowiadają i żeby wracał sobie na swoją planetę cukiernię.
Och, ja się nie boję tego uzurpatora. Ja mu nie będę nic tłumaczył, tylko mu tutaj.
Lizaki! Lizaki, do mnie! Co tu w pałacu robi to nędzne zero? A ta jedynka też powinna przebywać w pierwszej komnacie.
Ja nie jestem zerem, tylko pi.
A ja jestem Sigma.
Natychmiast zaprowadzić tu porządek!
Ha, porządki, twoje porządki, to my lekceważymy, ty przesłodzony oprawco.
Pi. Chwileczkę, lizaki, czekajcie. Chwileczkę, zastanówcie się. Wasze miejsce jest na waszej planecie cukierni. A tutaj jest planeta kwiatów i roślin. Pozwólcie im żyć po swojemu.
Już wiem, co zrobię. Wprawdzie wolałbym tort, ale zrobię to dla dobra sprawy.
No, trudno, skoro się nie można z nimi dogadać, nie można im wytłumaczyć i ja się poświęcę. No to królu.
Gwardziści, do mnie! Zabrać go stąd!
Chodź tu, chodź, gwardzisto, no chodź, to cię poliżę.
No. No chodź, chodź. Spróbujemy, czy jesteś taki słodki. No.
Uciekli, uciekli twoi gwardziści, królu. A teraz cię
A teraz cię zjemy.
Sigmo! To wielka mistyfikacja! To był tylko balon, który udawał miętowego groszka.
Oczywiście. No, Pi, nareszcie na planecie Duet wróci radość, szczęście i system dwójkowy.
I system dwójkowy.
W systemie dwójkowym do zapisu liczb używa się tylko dwóch cyfr, zera i jedynki. A więc liczbę 1 zapisujemy jako jedną jedność. Liczbę 2 jako jedną dwójkę i 0 jedności. Liczbę 3 jako jedną dwójkę i jedną jedność. Liczbę 4 jako jedną czwórkę, 0 dwójek i 0 jedności. Liczbę 5 zapisujemy jako jedną czwórkę, 0 dwójek i jedną jedność. Liczbę 6 jako jedną czwórkę, jedną dwójkę i 0 jedności. Liczbę 7 jako jedną czwórkę, jedną dwójkę i jedną jedność.
Bądź moją jedynką.
Bądź moim zerem.
Tworzymy razem zgrany duet matplanetyczny.
Tworzymy razem zgrany duet matplanetyczny.
Uwaga, Sigma! Uwaga, Pi! Czy tort wam smakował?
Ojej, jaki tort! To, co miałem ostatnio zjeść, to był obrzydliwy miętowy groszek.
Tort?
A zadanie?
Właśnie to.
Czy pamiętaliście o zadaniu?
Ojej, mieliśmy przecież młodym ziemianom pomóc w zrozumieniu systemu dwójkowego.
Byliśmy przecież na planecie Duet.
No właśnie. Na planecie Duet, gdzie obowiązuje system dwójkowy.
No tak.
Gdybyście młodym ziemianom opowiedzieli wasze przygody na planecie Duet, wasze zadanie zostałoby wykonane.
Ale to był tylko zły sen.
Tak sądzisz, Sigmo? Monitorze, czy lot na planetę Duet nam się tylko przyśnił?
Jeśli uważacie, że był to tylko sen, proszę czekać na kolejny rozkaz z Matplanety. Proszę czekać na kolejny rozkaz z Matplanety. Proszę czekać na kolejny rozkaz z Matplanety.
My kosmici Pi i Sigma, dwa planetyczne znaki, zbiór przyjaciół z jednej paki. Każdy z nas upodobania rozwiązuje wciąż zadania. Pyszna dla nas to zabawa. Mat zadanie to poemat najpiękniejszy we wszechświecie. Wspanialszego nie znajdziecie. Planeta zróżniczkuje, przecałkuje, pierwiastkuje. Ma planeta zróżniczkuje, przecałkuje, pierwiastkuje. Ma planeta zróżniczkuje, przecałkuje, pierwiastkuje.